Szukam ostrej pały.
W tych okolicach to niebezpieczne imię. Ostra Pała był najlepszy z najemników, dopóki nie zaczęli najmować sami siebie, żeby siać zło, spustoszenie i gówno.
Znajdź ostrą pałę. To mężczyzna z brodą.
To ty jesteś ostrą pałą.
Tak.
Potrzebuję twojej pomocy, muszę się zemścić.
Zemsta prowadzi tylko do zemsty, a ta do jeszcze większej zemsty.
Najemnicy zabili mi syna.
Musisz wiedzieć jedno, jestem najlepszy. Ale już tego nie robię.
Ale ja jestem zły. I dalej to wszystko złe robię.
Szefie! Tam ci się poddają!
Strzelać?
Ale szefie! Oni nie mają broni! Ale szefie! Tam jest rodząca kobieta! Ale szefie! Tam jest honorowy dawca krwi! Ale szefie! Tam są nasi ludzie!
Wykonaj rozkaz. Znaleźć ostrą pałę. Zabić go!
Wystarczyło zadzwonić, stary skurczybyku.
Ich jest więcej.
Ale nas jest dwóch.
Mój przystojny przyjacielu!
Umrę.
Nie!
Tak.
Dlaczego mnie nie zabijesz?
Nie jestem mordercą.
Więc wrócę i dalej będę mordował.
Dobrze. Jestem najlepszy. Ale już tego nie robię. Zaczekaj. Pomogę ci. Jesteś gotowa.
Musisz zdradzić swojego przyjaciela.
Nigdy ci nie zdradzę.
Wiem.
W porządku. Nigdy nie zdradziłabym swojego przyjaciela.
W porządku.
Mama? Synu, ty żyjesz? Czyżby padał deszcz?
Nie. To łza.